Otóż zawsze gdzieś chyba, kiedy dwadzieścia lat temu powstawała nasza uczelnia, bo w tym roku będziemy świętowali dwudziestolecie, myśleliśmy o tym, aby w przyszłości może powstała akademia. Po dwudziestu latach te marzenia, te plany też się ziściły. Otóż czternastego stycznia weszło w życie rozporządzenie Ministra Edukacji i Nauki, zgodnie z którą dotychczasowa Państwowa Uczelnia Zawodowa we Włocławku staje się z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Państwową Akademią Nauk Stosowanych we Włocławku. Cieszymy się z tego względu, że musieliśmy spełnić warunki formalne, które zostały przewidziane przez prawo, przez ustawę Prawo o szkolnictwie wyższym. Te warunki formalne to między innymi kształcenie na studiach inżynierskich, posiadanie określonej liczby kierunków, no i przede wszystkim posiadanie pozytywnych, samych pozytywnych ocen akredytacyjnych od Państwowej Komisji Akredytacyjnej. Wszystkie te warunki spełniliśmy. No, na przestrzeni ostatnich siedmiu lat, jak Państwo wiecie, no, uczelnia dynamicznie bardzo się rozwijała. Przez ostatnich siedem lat powstało siedem nowych kierunków. Dostaliśmy zgodę od ministerstwa na prowadzenie nowych siedmiu kierunków. W tym roku składamy wnioski o dwa następne. W chwili obecnej mamy już czternaście kierunków. Jeśli się uda, to w przyszłym roku będzie to szesnaście kierunków. Mamy jedną z najnowocześniejszych w Polsce, co warto powiedzieć, baz dydaktycznych dla kierunków mechanika i budowa maszyn, dla kierunku informatyka, dla kierunku nowe media i e-biznes, i najlepsze studio telewizyjne dydaktyczne w województwie kujawsko-pomorskim. Za kilka tygodni Państwa zaprosimy na otwarcie monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej na Zawiślu. Doskonale wyposażony obiekt przygotowujący do nauczania zawodu przez pielęgniarki. Remontujemy też dom studencki. Corocznie naszą uczelnię odwiedza około stu studentów z zagranicy. Jest Włocławek cenionym miejscem przez studentów obcokrajowców jako miejsce do studiowania. Liczba studentów naszej uczelni corocznie się zwiększa, mimo że mamy demograficzne tsunami, jeżeli chodzi o wiek kandydatów na studia. Ostatnie lata są dobre lata dla naszej uczelni. Co prawda dwa lata temu zmienialiśmy nazwę, ale dzisiaj cieszymy się i będziemy to będziemy świętować przy okazji dwudziestolecia powstania naszej uczelni tą nazwę na razie troszkę nieformalnie, ale mamy Akademię we Włocławku, Państwową Akademię Nauk Stosowanych. Nazwa państwowa podkreśla to, że studia są bezpłatne dla wszystkich, którzy chcą kontynuować kształcenie na poziomie wyższym. Nazwa nauki stosowane oddaje ducha naszej uczelni, czyli praktyczność, nastawienie na praktyczne przygotowanie do wykonywania zawodu. Chcemy używać skrót Akademia, Akademia we Włocławku i ci studenci, którzy obecnie studiują w Tak zwanej, w tak zwanym PUZ-ie we Włocławku, no już będą kończyli te studia, jeżeli obronią się we wrześniu albo w latach następnych w Akademii i będą posiadali dyplom Państwowej Akademii Nauk Stosowanych we Włocławku. Wydaje nam się, że zmiana nazwy wiąże się ze zwiększeniem pewnego prestiżu, z podniesieniem rangi naszej uczelni. To jest ta kwestia na, z pewnością marketingowa. Druga rzecz to no, kwestie organizacyjne. Będziemy stopniowo zmieniali wszystkie nasze szyldy, loga na budynkach, sztandar, pieczęcie. Także zmodyfikujemy strukturę organizacyjną naszej uczelni. W miejsce instytutów powstaną wydziały. Dotychczas funkcjonowały trzy instytuty. Od pierwszego października planujemy powołać cztery wydziały, wyodrębnić Wydział Nauk Technicznych, który także dynamicznie się rozwija. No i wydaje mi się, że to, co najważniejsze, to dyplom, który uzyskuje absolwent naszej uczelni. No i na tym dyplom, dyplomie będzie nazwa Akademia.